To będzie test na spostrzegawczość. Obserwuj bardzo dokładnie. Pewnie teraz myślisz, że zapytam Cię, pod którym kubkiem znajduje się przedmiot. Ale to by było za proste, bo przecież oczywiste, że to jest ten kubek. Natomiast czy zauważyłeś podczas nagrania kaczkę? Jeżeli tak, daj znać w komentarzu. A także czy zauważyłeś, że kubki zmieniły kolor? Dokładnie, były inne na początku i na końcu wideo. No i najważniejsze, była tam też trzecia rzecz. Ale co? To chciałbym dowiedzieć się od Ciebie. Daj znać w komentarzu, czy wiesz.